No. Mhm. Mhm. No, bo ja wczoraj to po prostu odchorowałam to. Strasznie w ogóle dzisiaj, wiesz, dzisiaj o, próbuję nie myśleć w ogóle o tym, nie idzie mi najlepiej, ale...
Tam.
To znaczy, no, no, no bo wczoraj było tak, że co to było wczoraj? Nie bardzo nawet było jak rozmawiać, bo szybko coś było. A, bo ja z Gabrysią szłam... Nie, ja wróciłam z Gabrysią od niej ze szkoły, z otwartych dni były w szkole średniej, wiesz, i tam, żeby pójść.
Oluś. Zobacz, dawaj to.
Takie, takie przyszło zawiadomienie.
Zobacz.
Ja wróciłam tak jak weszłam, tak siadłam w tym ubraniu i się nawet nie byłam w stanie rozebrać.
Masz. Proszę. Masz.
I po prostu mnie
Mm.
Sam. Nie, zobacz.
zamurowało już wtedy. No a Paweł y, o tyle wie, że po prostu się spodziewamy, że może być, y, tak jak ci...
Cały fartuszek mokry.
Czekaj, że może być tak, że po prostu y, konto chcieli zająć, ale nie wiadomo jak daleko to zaszło.
Proszę. Proszę.
Nie.
Damian.
No oczywiście, że tak.
Wróć. Wróć. Czy drzwi były otwarte, jak wchodziłeś do kuchni?
Wiem.
Yy, nie.
Mhm. Mhm. Mhm.
No jedz, jedz.
No nie no, miał, miał, wiesz, Paweł zostawić jej pełnomocnictwo i nie zostawił. Dokładnie, dokładnie. No, także wiesz, nie wiem, co zrobimy. Ech.
Mm. A.
Zaraz ci dam.
Ja to słyszałam, jak ty mówiłaś, ja już nawet nic się nie odzywałam, bo się nie byłam w stanie odzywać.
Mm. Ręka. Mam. Mam.
Mhm.
Mam.
Mhm. Mhm. A jaki dyrektor?
Wystarczy.
Mam.
A kto do ciebie tak mówił?
Mam.
Dam ci jeszcze paluszka. Chcesz paluszka?
No nie. No bo mówisz, że Grzesiek z tobą rozmawiał, a potem mówisz, że
Mam.
Poczekaj.
dyrektor, y, że... No.
M.
Później daj.
Mm. No bo kto ci powiedział, że... No dobra, to powiedz jeszcze raz, że dyrektor z tobą porozmawia. Mhm. No i co? Mm. No.
No, wyskakuj. No, wyskakuj.
Q.
Mhm.
O, o co chodzi? O co chodzi? Co chcesz? Paluszka?
B.
Dobrze. No poczekaj. Zejdź, zejdź, bo spadniesz.
Mm, bajka. Mm, I O I O I O O O O O O.
Mhm. Nie słyszę cię, gdzieś jesteś daleko. Mów.
Idź daj Gabie paluszka.
No ja nie słyszę.
Masz tu, paluszek. Daj Gabie.
Mam telefon przy uchu, na samej głowie mam telefon, także już bardziej nie mogę mieć.
Daj wujkowi.
Mhm, no dobrze, no i dalej. No to ja słyszałam, to myśmy ustalili, że możemy, możemy.